Witajcie. Ostatnio rozmawiałem z kimś na temat Księgi Joba. Wiecie, gdy tak do niej wróciłem, zacząłem ją tak przeglądać. Jeden werset bardzo szczególnie mnie dotknął. Ale cała ta księga jest bardzo taka specyficzna. Widzimy po krótkim prologu widzimy praktycznie 36 rozdziałów, które poświęcone są dyskusji, rozważaniom, szukaniem winnych, co, dlaczego, dlaczego mnie to spotkało, a co się stało, a jaki grzech popełniłem, że mnie spotkało to, co mnie spotkało. Job dyskutuje ze swoimi przyjaciółmi i szukają winnych, szukają odpowiedzi. Co chwilę tam znajdujemy jakby takie stwierdzenie: Boże, odpowiedz mi, powiedz mi, tu i teraz, dlaczego, jak, co zamierzasz, jakie ty widzisz wyjście z tego wszystkiego. Ale od 38 rozdziału Bóg zaczyna mówić do Joba. I to jest ciekawe, bo od pierwszego wersetu 38 rozdziału potem czytamy coś takiego. Potem Pan odpowiedział Jobowi spośród zawieruchy i rzekł: Któż to zaciemnia mój plan słowami bezmyślnymi? Znaczy te wszystkie dyskusje, szukanie winnych, szukanie przyczyny, to wszystko Bóg mówi, kto to zaciemnia? To są bezmyślne rozmowy. I Pan później zadaje mu pytanie i potem mówi, trzeci werset: przepasz jako mąż swoje biodra, i teraz będę cię pytał, a teraz ty mi będziesz mówił. Poucz mnie. Teraz ty mi coś powiedz. Tyle pytań mi zadawałeś. To teraz pozwól, że ja ci zadam pytanie i zobaczymy, co masz mi do powiedzenia. I to pytanie, które tak bardzo mnie dotknęło, to jest to pierwsze pytanie, które Bóg zadaje Jobowi. Znajduje się w czwartym wersecie, gdzie jest powiedziane: gdzie byłeś, gdy zakładałem ziemię? Powiedz, jeśli wiesz i rozumiesz. Jobie, tak wiele pytań mi zadajesz. Szukasz? Złościsz się na mnie? Twoi przyjaciele mówią, żebyś złorzeczył mi? Ale ja ci zadam tylko jedno pytanie. Znaczy, Bóg zadał mu w sumie 60 prawie pytań, ale to pierwsze pytanie. Gdzie byłeś, gdy zakładałem ziemię? Wiecie, myślę, że Jobowi było trudno odpowiedzieć na to pytanie. Ale wiecie, co jest nieprawdopodobne? Że my dzisiaj, z perspektywy dokonanego dzieła, z perspektywy tego, co Jezus uczynił na krzyżu Golgoty, my znamy odpowiedź na to pytanie. I to jest uwalniająca odpowiedź. Pośród sytuacji, z którymi możemy się zmagać każdego dnia, w każdej chwili, my znamy tą odpowiedź.
Więc zastanawiacie się, jaka to może być odpowiedź? Gdzie byłeś, gdy zakładałem ziemię? Gdzie byłeś, gdy tworzyłem ten świat? Boże, jestem Ci tak wdzięczny, bo wtedy byłem w Twoim sercu. Ty myślałeś o mnie wtedy. Ty już wtedy widziałeś mnie. Byłem na Twoim sercu. Wiecie, czasami my w naszym życiu też zadajemy wiele różnych pytań Bogu. Czasami nawet potrafimy się kłócić z Bogiem, nawet <laughs> złorzeczyć Mu, bo spotykają nas różne rzeczy. Ale Bóg może popatrzeć na nas i zadać nam to pytanie. Gdzie byłeś, gdy mój syn umierał na krzyżu Golgoty? Gdzie byłeś, gdy Jezus przelewał swoją krew na krzyżu? Wiecie, jaka jest odpowiedź? Byłem w Jego sercu. Byłem wyryty na Jego dłoniach. Tak jak Izajasza 49:16 mówi. On wyrył mnie na swoich dłoniach. Byłem w Jego sercu. Wiecie, jaki to jest nieprawdopodobny przywilej? Bo te sytuacje, które nas spotykają, jak ciężko one mogą wyglądać. Możemy mówić, Boże, ja nie rozumiem Twojego planu. Nie rozumiem, dlaczego to się dzieje w moim życiu. Nie wiem, dlaczego mnie to spotkało. Ale wiem jedno, że jestem w Twoim sercu. Jestem wyryty na Twoich dłoniach. I mogę do Ciebie przyjść i szukać u Ciebie rozwiązania, pokoju, radości, odpowiedzi. W Twojej obecności. Wiecie, my czasami sobie nie zdajemy sprawy, jaki wielki przywilej mamy. To, że żyjemy w epoce łaski, w epoce dokonanego dzieła, po tym, co Jezus uczynił. Wiecie, to jest nieprawdopodobne, bo zadajmy sobie pytanie, ile ludzi w Starym Testamencie mogło przyjść do obecności Bożej i spotkać Boga twarzą w twarz? Myślę, że można by policzyć na palcach jednej ręki. Ale ty i ja dzisiaj mamy dostęp do miejsca Najświętszego. Mamy dostęp do żywego, świętego Boga. Możemy przyjść. Dzięki czemu? Nie dzięki temu, co my sami wytworzyliśmy, czego dokonaliśmy, ale dzięki temu, co Chrystus uczynił na krzyżu Golgoty. Gdy umierał, zasłona w świątyni została rozdarta, jak obraz tego, że my dzisiaj już mamy dostęp do miejsca Najświętszego. Możemy być tam, gdzie jest sam Bóg. W Jego obecności. Twarzą w twarz.
Dlatego zachęcam was i zachęcam też siebie do tego, że bez względu jaka jest sytuacja, z którą się zmagamy, pomyśl, gdzie byłeś, gdy Chrystus umierał na krzyżu? Byłeś w Jego sercu. On myśli o tobie. On wyrył cię na swoich dłoniach. Ma o ciebie staranie. Dzisiaj jest w niebie, po prawicy swojego Ojca i wstawia się za nami. Cały czas. Nie zostawił nas sierotami. Posłał Ducha Świętego. On kocha ciebie i ma plan na twoje życie. Dlatego zamieńmy to rozgoryczenie, te pytania pełne wątpliwości w chwałę i wielbienie tego, w którego sercu się znajdujemy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.